Między Niemcami i Rosją. Porządek wersalski pokazał, że to jest założenie bardzo kruche. W związku z tym trzeba wykorzystać sprzyjający moment dziejowy i stworzyć fakty dokonane. Być może, że Rosja, która się pogrąża w zapaści, nie będzie w stanie tego storpedować, a Niemcy wprawdzie się w zapaści nie pogrążają, ale są skrępowane powiązaniami w ramach wspólnot europejskich, w związku z tym też być może nie będą tego w stanie storpedować. Więc trzeba wykorzystać sprzyjający moment dziejowy. I jeśli chodzi o Rosję, to to się sprawdziło, natomiast nie sprawdziło się, jeśli chodzi o Niemcy. Niemcy, kiedy odzyskały swobodę ruchów w Europie, a odzyskały swobodę ruchów w Europie 12 września 1990 roku, kiedy w Moskwie został podpisany traktat 2+4, cztery mocarstwa poczdamskie plus dwa państwa niemieckie. Ten traktat 2+4 likwidował okupację Niemiec, w związku z tym otwierał drogę do zjednoczenia Niemiec. Niemcy natychmiast przystępują do wysadzania w powietrze heksagonale i udało im się to. Niemcy zachęciły Słowenię i Chorwację, dwie republiki jugosłowiańskie, do proklamowania niepodległości. Państwo wiecie, jak się rozpada jakaś większa całość, to pierwsze pytanie, jakie się pojawia, jakie granice będą miały części, które się z tej większej całości wyłonią. I proklamowanie niepodległości przez Słowenię i Chorwację, którą to niepodległość Niemcy tego samego dnia jako pierwsze, jedyne państwo na świecie uznały, postawiło prawie natychmiast Jugosławię w ogniu krwawej wojny domowej. A pozostałe państwa heksagonale, widząc, czym grozi politykowanie za niemieckimi plecami, natychmiast się od tej inicjatywy zdystansowały. I od tej pory próżnię polityczną w Europie Środkowej wypełniają Niemcy, a narzędziem tego wypełniania jest rozszerzanie na wschód Unii Europejskiej, a więc przedsięwzięcia politycznego, którego Niemcy są kierownikiem. I ta polityka niemiecka 1 maja 2004 roku jest uwieńczona całkowitym sukcesem. Do Unii Europejskiej zostaje przyłączonych 9 państw środkowoeuropejskich, ta próżnia zostaje wypełniona i Niemcy w ten sposób tworzą warunki polityczne dla realizacji projektu Mitteleuropa z roku 1915. Projekt Mitteleuropa dotyczył organizacji politycznej Europy Środkowo-Wschodniej po ostatecznym zwycięstwie niemieckim i przewidywał utworzenie na tym obszarze państw pozornie niepodległych, ale de facto niemieckich protektoratów o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką.
Ponieważ w roku 1918 Niemcy przegrały wojnę, a w każdym razie tak się to wtedy wydawało wszystkim, no to w Europie Środkowej powstały państwa naprawdę niepodległe, które podjęły próbę budowy gospodarek, no może nie od razu konkurencyjnych, bo to nie było takie proste, ale niezależnych od gospodarki niemieckiej, między innymi Polska i na przykład budowa Gdyni, budowa Centralnego Okręgu Przemysłowego, wojna celna Polski. To są ilustracje tych prób budowy gospodarki niezależnej od gospodarki niemieckiej. Druga wojna światowa, potem podział Europy żelazną kurtyną, ustrój komunistyczny, to wszystko te procesy zahamowały i zniekształciły, ale kiedy Europa wróciła w swoje pierwotne kolejny, natychmiast to się wszystko odtworzyło i można powiedzieć zatem, że jeżeli Niemcy po 90 latach od rozpoczęcia Wielkiej Wojny, czyli w 1917 roku, przystąpiły do realizacji celów wojennych, jakie sobie wtedy postawiły, no to znaczy, że tę wojnę wygrały. A że po 90 latach, no to nic nie szkodzi. Wojny trwają dłużej niż działania wojenne. Warto zwrócić uwagę, że pierwsza wojna światowa zakończyła się definitywnie stosunkowo niedawno, bo 3 października 2010 roku. 3 października 2010 roku Niemcy zapłaciły ostatnią ratę odsetek od odszkodowań wojennych za pierwszą wojnę, 70 milionów euro Wielkiej Brytanii i Francji. A druga wojna jeszcze się nie skończyła. Jeszcze remanenty są otwarte. To tylko działania wojenne ustały i warto o tym pamiętać, kiedy, że tak powiem, roztrząsamy politykę europejską. Proszę Państwa, rozszerzenie Unii Europejskiej na wschód sprawiło, że powstały warunki do kształtowania nowego porządku politycznego w Europie, który jest kształtowany aktywnie przez Niemcy. Niemcy po 90 roku stają się wyznawcami pewnej doktryny politycznej, mianowicie doktryny europeizacji Europy. Doktryna europeizacji Europy polega na tym, żeby stopniowo, delikatnie, ale nieustannie wypychać Stany Zjednoczone z polityki europejskiej. Nie trudno się domyślić, dlaczego Niemcy są wyznawcami doktryny europeizacji Europy. Niemcy to jest państwo poważne, Niemcy nie zapominają nigdy o niczym i Niemcy pamiętają, że przez dwukrotne wtrącenie się Stanów Zjednoczonych do polityki europejskiej przegrały dwie wojny, które mogły wygrać. Które przecież mogły wygrać.
No i stąd są wyznawcami doktryny europeizacji Europy, niechętnie widzą wtrącanie się Stanów Zjednoczonych do polityki europejskiej. I to po pierwsze. Po drugie, Niemcy stały się po 90 roku, nawróciły się, można powiedzieć, do linii politycznej kanclerza Bismarcka, od której odszedł narwany cesarz Wilhelm II i wybitny przywódca socjalistyczny Adolf Hitler. Linia polityczna kanclerza Bismarcka polega na tym, że Niemcy kierują Europą w porozumieniu z Rosją. Niemcy kierują Europą w porozumieniu z Rosją. No i Niemcy się nawracają do tej linii i wyrazem tego powrotu do linii politycznej kanclerza Bismarcka jest strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie, którego trzonem i kamieniem węgielnym jest podział Europy na strefy wpływów prawie dokładnie wzdłuż linii Ribbentrop-Mołotow. Prawie dokładnie mówię, dlatego że o ile pierwotnie republiki bałtyckie, Litwa, Łotwa i Estonia znajdowały się po wschodniej stronie kordonu, to teraz znalazły się po zachodniej stronie kordonu, a więc po stronie niemieckiej, a nie po stronie rosyjskiej. I proszę Państwa, Stany Zjednoczone oczywiście doskonale wiedzą, doskonale zdają sobie sprawę, że Niemcy są wyznawcami doktryny europeizacji Europy i wcale nie chcą się z tym pogodzić. O ile taki niebrawy prezydent Clinton to jakoś specjalnie na to nie reagował, to kiedy po prezydencie Clintonie rządy w Ameryce objął wojowniczy prezydent Bush młodszy, natychmiast przystępuje do realizowania aktywnej polityki amerykańskiej w Europie. No i wyrazem tej aktywnej polityki amerykańskiej w Europie jest podpisanie przez 8 państw europejskich czegoś w rodzaju deklaracji lojalności wobec Stanów Zjednoczonych. Polska też podpisała, premier Leszek Miller to podpisał w imieniu Polski. Rzut oka na mapę pokazuje, że wszystkie te państwa, które podpisały, te 8 państw, które podpisały deklarację lojalności wobec Stanów Zjednoczonych, leży na obrzeżach twierdzy Europa. Czyli aktywna polityka polega na okrążaniu Niemiec, na takiego tworzeniu pierścienia okrążenia wobec Niemiec. No i Polska oczywiście próbuje w tym odgrywać rolę. Niestety mamy pecha.
Niestety mamy pecha. 11 września 2001 roku następuje atak terrorystyczny na Stany Zjednoczone i powoduje, że Stany Zjednoczone z dnia na dzień zmieniają priorytety swojej polityki zagranicznej. Odtąd priorytetem polityki zagranicznej już nie jest żadne okrążanie nikogo, tylko wojna z terroryzmem, cokolwiek by to miało oznaczać, ale do tej wojny z terroryzmem Amerykanie potrzebują sojuszników Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec. O żadnym okrążaniu nie może być mowy. Więc o ile ta generalna zmiana nastąpiła, ale Stany Zjednoczone zachowują sobie resztówkę tej aktywnej polityki w postaci wzniecania zarzewia konfliktu w Europie Środkowo-Wschodniej między Cesarstwem Rosyjskim i Cesarstwem Niemieckim. Nie trudno się domyślić, po co Stanom Zjednoczonym taki konflikt jest potrzebny, czy wzniecanie zarzewia takiego konfliktu. Otóż gdyby ten konflikt rzeczywiście rozgorzał, to Niemcy musiałyby prosić Stany Zjednoczone o przyjaźń. I Stany Zjednoczone tej przyjaźni by Niemcom udzieliły, ale na swoich warunkach, to znaczy nie mogłoby być mowy już o żadnej europeizacji Europy. Stany Zjednoczone nie wbrew Niemcom, tylko na ich prośbę powróciły do polityki europejskiej jako ktoś, kto ma w tej sprawie ostatnie słowo. Więc Stany Zjednoczone mają interes w tym, żeby ten zarzewie konfliktu w Europie Środkowo-Wschodniej wzniecać, ale potrzebują do tego dywersantów. Potrzebują do tego dywersantów i trzech dywersantów się zgłosiło. Gruzja, Ukraina i Polska. Rola dywersanta może nie jest specjalnie zaszczytna, ale nikt nam zaszczytniejszej roli nie proponował, więc jak to mówią, dobra psu i mucha. I to była ta polityka jagiellońska pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To właśnie to była ta polityka jagiellońska pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Nie powiem, że była sprzeczna z polskim interesem państwowym. Błędem pana prezydenta Kaczyńskiego było to, że podjął się niebezpiecznej roli dywersanta za darmo. I kiedy po wojowniczym prezydencie Bushu przyszedł prezydent Obama, prezydent Obama 17 września 2009 roku dokonał słynnego resetu w stosunkach amerykańsko-rosyjskich. Dlaczego dokonał tego resetu? No oczywiście ja nie wiem, bo on mi się nie zwierza, ale można się tego domyślić na podstawie przeglądu sekwencji wydarzeń. Otóż 18 sierpnia 2009 roku miało miejsce spotkanie w Soczi prezydenta izraelskiego, prezydenta Szymona Peresa z rosyjskim prezydentem Dmitrem Miedwiediewem. Nie ukazał się z tego spotkania żaden komunikat, ale ponieważ w Polsce nie było lustracji, To ja też mam swoich tajnych współpracowników, a co będę sobie żałował? Ja ich proszę, żeby oni czytali izraelskie gazety i jak coś tam ciekawego jest, to oni zaraz mnie informują. No i dzięki temu można trzymać rękę na pulsie, bo z naszych mediów to już niewiele można się dowiedzieć, a z tamtych jest tam znacznie więcej. No i prezydent Peres w wypowiedzi dla jednej z izraelskich gazet powiedział, że złożył panu prezydentowi Miedwiediewowi dwie obietnice. Pierwszą taką, że Izrael nie uderzy na Iran. No to najwyraźniej dotrzymał obietnicy do dnia dzisiejszego. Izrael na Iran nie uderzył, o czym jeszcze w dalszej części. No i druga obietnica, że on namówi prezydenta Obamę do wycofania elementów tarczy antyrakietowej z Europy Środkowej. I chyba go namówił rzeczywiście, bo miesiąc później, 17 września 2009 roku, prezydent Obama nie tylko wycofał elementy tarczy antyrakietowej, w ogóle wycofał Stany Zjednoczone z aktywnej polityki w Europie. I proszę Państwa, wycofanie Stanów Zjednoczonych nawet z tej resztówki spowodowało, że znowu się pojawiło coś w rodzaju próżni politycznej w środkowej Europie, którą już natychmiast wypełnili strategiczni partnerzy, to znaczy Niemcy i Rosja. I ten podział Europy na strefy wpływów, no, wydawał się zaklepany, wydawał się już zatwierdzony. Jeszcze nie przebrzmiały echa deklaracji prezydenta Obamy, a już w stosunkach między Polską i Rosją rozpoczęła się epoka dyplomacji ikonowej. Z klasztoru świętego Niła w Rosji przybyła na Jasną Górę delegacja świątobliwych zakonników, którzy poprosili, żeby im dać kopię cudownego obrazu Matki Bożej Częstochowskiej. Oni ją tam zawiozą do Rosji, umieszczą w sanktuarium, otoczą kultem i tak. No i ta prośba została spełniona. I potem były jeszcze inne wymiany tych świętych obrazów. Ta dyplomacja ikonowa, ja używam tego określenia przez analogię do dyplomacji ping-pongowej. W 70. latach Stany Zjednoczone nie miały żadnych stosunków z Chinami, a trzeba było jakoś zakończyć wojnę w Wietnamie. No i bardzo trudno jest, jak się nie ma żadnych stosunków, nikt nie może stracić prestiżu, no to się liczy między mocarstwami to nawet gesty takie prestiżowe. Więc rada w radę uradzono, Że do Pekinu przyleci drużyna tenisa stołowego ze Stanów Zjednoczonych. To nie byli żadni przebierańcy, to byli sportowcy rzeczywiście, ping-pongiści. Chodziło o to, żeby, no tak, żeby ktoś ich tam musiał odebrać z lotniska, zawieźć do hotelu, no zająć się nimi i tak od rzemyczka do koniczka doszło wreszcie do ustanowienia stosunków dyplomatycznych. Prezydent Nixon przyleciał do Pekinu, wojna w Wietnamie została zakończona, no i tak, i to zostało nazwane dyplomacją ping-pongową. Więc tutaj dyplomacja ikonowa. Dyplomacja ikonowa osiągnęła, zakończona została takim spektakularnym wydarzeniem w sierpniu 2012 roku, kiedy to z Rosji przyjechał do Warszawy jego świątobliwość patriarcha Moskwy i Wszechrusi Cyryl, który na Zamku Królewskim w Warszawie podpisał z jego ekscelencją Józefem Michalikiem, arcybiskupem, ówcześnie przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, deklarację o pojednaniu między narodami polskim i rosyjskim. Chciałbym zwrócić uwagę Państwa na dwa aspekty tej deklaracji. Otóż po pierwsze, deklaracja o